Baron u siebie?
Zależy, kto pyta.
Wiedźmin, chcę z nim rozmawiać.
A ja chcę wychędożyć piękną Cero.
Ja go znam. Karczma na rozstajach. Byłeś tam niedawno. Myślałem, że pójdziesz grzecznie w swoją stronę.
Racja, już mnie tu nie ma.
Białowłosy, też wyglądasz, jakbyś wczoraj pochlał.
Światło. Muszę być blisko.
No, w Wyzimie to były bale. Byłem parę razy z moją Aneczką i tańczyliśmy, wirowaliśmy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.